Kochane, zobaczcie, dziewczyny, co ja dla Was mam. Oszalejecie, ja już po prostu, dziewczyny, dostałam palpitacji serca. Skarby! Zaczynamy od przepięknych pierścionków, pierścionków premium. Pierścionki są regulowane. Bardzo Wam polecam od siódemki, maksymalnie do dziewiątki. Dziewczyny, przecudo. Słuchajcie mnie uważnie, macie totalne torpedy ceny, bo wiecie, że one zazwyczaj po 45 zł, 48, 38. Cenki macie, dziewczyny, max 28 zł. Zaczynam. Przepiękna fala. Dziewczyny, cała, kochane, piękne panie w cyrkonii. Coś obłędnie pięknego. 25 zł, kod pupsik 63 62. Dziewczyny, turbo ogień w szopie. Takiego cuda to naprawdę Wam powiem, dawno nie widziałam. Przeobłędnie piękny, z brylantami. I tutaj to, co wystaje, dziewczyny, jest całe w białej cyrkonii. No, powiem Wam, że dosłownie gladiator wśród pierścionków. 28 zł, kod pupsik 63 63. Cudo z mojego paluszka. Również przepiękny, regulowany, cały, dziewczyny, w diamentach, z takim okiem, przepiękny. Coś na zasadzie liścia, dziewczyny, takiej rozety. 25 zł, kod pupsik 63 64. Oszalejecie z kolejnym modelem, dziewczęta. Brylant. Wysadzany cały, dziewczyny, diamentami. Boże, jakie to jest piękne, dziewczyny. Regulowany, przecudowny. Kolor złota dosłownie jak od apartu. 28 zł, kod pupsik 63 66. Nie mówcie, że Wam serce nie bije. Kolejna torpeda z przepiękną perłą. Dziewczyny, dosłownie jak dla królowej. Regulowany, perła otoczona calutka w drobniusieńkiej, dziewczyny, cyrkonii w takich diamentach. 28 zł, kod pupsik 63 67. Ogień największy. Tego pierścionka sprzedaliśmy, dziewczyny, ponad 200 sztuk. Przecudowny model. Pokażę Wam tak, żeby mi się nie chwiał na paluszku. Przecudowny model, dziewczyny. Cały wysadzony, dziewczyny, drobniutkimi brylancikami z dużym białym brylantem, pierścionek do regulacji. I cenę macie hit. 28 zł za to piękno. 63 68. Kolejny obłęd i kolejna petarda. Taki piękny warkocz, dziewczyny. Zobaczcie, co tutaj dzieje. Cały rządek drobniutkiej cyrkonii. Dziewczyny, no mistrzostwo w ogóle, tutaj to nawet nie trzeba nic mówić. 28 zł, kod pupsik 63 69.
Subtelniak. Przepiękny diamentowy kwiatuszek. Klasa, dziewczyny, coś obłędnego, przepiękny błysk. 25 zł, kod pupsik 6370. I na tym filmiku jeszcze Wam zrobię, dziewczyny, przepiękny naszyjnik lew na styl dziewczyny Versacego. Moneta otoczona, dziewczyny, przepiękną białą cyrkonią na nieziemskim kostkowym jubilerskim łańcuszku, 60 cm długość 50 cm długość maksymalna, czyli 45,5 cm przedłużki. Przepiękny model, dziewczyny, 25 zł, kod pupsik 6175. Łapacz, dziewczyny, z przepięknym okiem proroka. Łapacz, dziewczyny, na nitkowym łańcuszku, coś cudownego, obłędnego, talizman wasz prywatny. 20 zł, dziewczyny, kod pupsik 4555 i również 45 plus 5 cm przedłużki. Misio Zbysio. Przepiękny miś 3D, gruby, dziewczyny, taki grawerowany na przepięknej żmii, kochane. Również długość maksymalna 50 cm, kod pupsik 5816, 25 zł. Dziewczyny, najpiękniejszy Jezusek, jakie me oczy widziały. Przepiękny łańcuszek, 55 cm, długość maksymalna, krzyżyk, delikatny, obłędny, może być unisex dziewczętom. No, w życiu nie widziałam takiego cuda pięknego, tylko i wyłącznie 15 zł, kod pupsik 5832. Kolejne cudo to krawat Bulgarii, dziewczyny. Przepiękna krawatka z takim patyczkiem, dziewczyny, Bulgarii i białym brylancikiem. Cudo. Oczywiście wszystko stal chirurgiczna. 10 zł, kod pupsik 5834. Teściowa. Teściowa, kochane, piękne panie, w cyrkonii. Przepiękna żmija na niteczce, wygląda dosłownie jak od jubilera również. Obłędny odcień złota, 15 zł, kod pupsik 5831 i również 45 plus 5 cm przedłużka. I tu macie, dziewczyny, ogień. Łapka Fatimy cała w brylancikach. Z przepięknym tureckim okiem niebieskim, dziewczyny. Bardzo Wam polecam. 22 zł, kod pupsik 4553. Zachęcam dziewczyny do zakupów, bo są przepiękne rzeczy.